A ja byłem dumny. Wchodziłem do tej wody dumny. Oni patrzyli na mnie. A ja wiedziałem, że moje serce należy do Króla Królów i Pana Panów. Jezus zmienił moje życie. Jezus zmienił moje życie. Jezus zmienił moje życie. Powiedzieć wam dlaczego? Nie dlatego, że na to zasłużyłem. W ogóle na to nie zasłużyłem. Ja zasłużyłem na to, żeby mi wywalić e, kulkę w łeb. Okej? Na to zasłużyłem sobie. Ale On zmienił moje życie. Wiecie dlaczego? Bo jest dobrym Bogiem. Bo zrobiłem prostą rzecz. Uwierzyłem w to, że On umarł za moje grzechy. Kiedyś Drzyzga do nas zadzwoniła, zapytała, czy przyjedziemy do niej tam do rozmów w toku, powiedzieć, jak Jezusa spotkaliśmy. Wiecie, oni tam zapraszają takich różnych dziwnych ludzi. I biorą sobie takich normalnych, w cudzysłowie, ludzi, którzy robią taki teatr tam. Nas tam wzięli chyba wtedy pięciu, którzy twierdziliśmy, że spotkaliśmy Jezusa. Ja byłem, Norbert tam od nas ze wspólnoty, chłopak tam jeszcze kilku innych. I wzięli mnie i jak powiedziałem, że zabiłem człowieka i nie mam wyrzutów sumienia teraz, dlatego że Jezus umarł za moje grzechy, to myślałem, że mnie zlinczują. Jak Pan może! Jak Pan może! A pokuta? Ja mówię, Jezus umarł za moje grzechy. Jezus Chrystus umarł zamiast mnie. Czy to nie za proste, proszę Pana? Ja wstałem, mówię, nie, proszę Pana, nie za proste. To się nazywa łaska. Niezasłużona przychylność. Mówię i w dodatku mówię, siedzę w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie po prawicy Boga Ojca. Mówię, prawda, proszę księdza? On mówi, prawda. I ksiądz tam siedział. Mówię, jestem wolny. Mówię, a pani? A pani dokąd idzie? Jakby pani umarła, ona już nie mówiła do mnie. Ona już mnie nienawidziła tam z tego górnego rzędu. Już mnie nienawidziła. Bo ja powiedziałem, że idę do nieba. Przyjaciele, idę do nieba. Jestem wolny. Idę do nieba. Zabiłem człowieka. Przynajmniej wiem, że jeden, je, o jednym wiem. Trułem dzieci narkotykami. Handlowałem narkotykami. Biłem ludzi do nieprzytomności. A dzisiaj idę do nieba. Jestem wolny, nie mam żadnych wyrzutów sumienia. Zostałem oczyszczony. Wiecie dlaczego? Bo dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus, Boży Syn, umarł zamiast mnie. Umarł zamiast mnie i zamiast ciebie. A prawo nie działa wstecz. Wiecie, na czym polega zasada, że prawo nie działa wstecz? Jak ktoś idzie do więzienia, Jan Kowalski idzie do więzienia za to, że popełnił przestępstwo i odsiedzi wyrok dwa lata pozbawienia wolności, to drugi raz nie mogą zamknąć Jana Kowalskiego za to samo włamanie. Wiecie dlaczego? Bo już odsiedział wyrok. Prawo nie działa wstecz. Nie można nic zrobić. Jeżeli Jezus Chrystus Umarł za moje grzechy, to ja już nie mogę umrzeć za moje grzechy. To bardzo proste. To jest Ewangelia gorsząca. Niezmiernie gorsząca. Ten świat funkcjonuje w gabarytach dobra i zła. Jesteś dobry? Bóg mówi cacy. Jesteś zły? To dla ciebie Bóg się staje Gandalfem w Władcy Pierścieni i wali cię pałą w łeb. I mówi, ty podły grzeszniku, do piekła! No niestety to nie jest prawda, przyjaciele. To nie jest prawda. Bóg taki nie jest. Jeżeli wszystko zapomnicie, co powiem, to zapamiętajcie to jedną rzecz, proszę. Bóg jest tylko dobry, a diabeł tylko zły. I nigdy nie pomylcie tych dwóch filozofii. Autorem wszelkiego zła na ziemi jest szatan. To szatan jest autorem zła. Ktoś powie, no ale jak to przecież Bóg stworzył niebo i ziemię? Ja mówię, tak, stworzył niebo i ziemię, a potem dał ziemię ludziom. Tu jest napisane, że niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię dał synom ludzkim. Ziemię dał synom ludzkim. Polega to na tym, przyjaciele, że, dam, dam ci przykład, jeżeli dobry, bogaty ojciec daje swojemu dziecku mieszkanie na przykład, prawda? Warte dwieście tysięcy, tak? On mu je daje, zapisuje mu je. I to mieszkanie należy do jego synka. To ten synek może z niego zrobić melinę, zgadza się? No bo, no bo to już jest jego mieszkanko. Tata dał z miłości, a synek menel, rozumiesz? Nie powiedział dziękuję tatuniu, tylko zaczął melanże robić w chałupie. Ktoś powie, czy tata nie może zaingerować? No niestety nie może, bo dał mieszkanko synkowi. Bóg stworzył ziemię i dał ją nam, ludziom. Dał ją nam, ludziom. Spapraliśmy sprawę. Spapraliśmy sprawę. Nasi prarodzice, Adam i Ewa, sprzedali ziemię diabłu. Od tamtej pory każdy człowiek, który przychodzi na ten świat, jest martwy duchowo. W Kościele katolickim nazywa to się, że jest grzech pierworodny. Jakkolwiek to nazwiesz. Człowiek przychodzi w jednej trzeciej martwy. Jego duch jest martwy. Jego psychika i ciało są sprawne na różnych odcinkach, ale duch jest martwy. Każdy człowiek przychodzi martwy duchowo. Wiecie, kiedyś, dwa tysiące lat temu była pewna historia, o której czytamy w Biblii, że do Jezusa przyszedł Nikodem. Nikodem to był bardzo porządny, dobrze poukładany człowiek. Nie taki bydlak jak ja. Nikodem był dobrze wykształcony, dobrze zorientowany społecznie i politycznie. Udzielał się religijnie, był czysty, nie zdradzał żony, dobrze wychowywał dzieci. Przynosił dużo pieniędzy na służbę. Okej? Zasiadał w Radzie, liczono się z nim. Taki minister partii socjalistyczno-demokratycznej. I on przyszedł do Jezusa w nocy. Wiecie, czemu przyszedł w nocy? Bo się wstydził przyjść w dzień. Jezus to nie był miły Jezusik. To nie był Jezus malusieńki. To nie ten Jezus. Halo? To nie Jezusik malusieńki.
Jezus to był jak rewolucjonista. Jezus w ogóle wywracał tamtą kulturę do góry nogami. Wszystko im wywalał, wszystkie ich zwyczaje. Oni mówią szabat. Wszyscy leżymy do góry kołami w szabat. Tak? A Jezus mówi oprócz mnie. <laughs> Ja idę trochę sobie zrobić tego, trochę tamtego. Oni mówili, czemu to robisz? A Jezus mówi, no bo szabat jest dla ludzi, a nie ludzie dla szabatu. Okej? Prostytutkę chcieli ukamienować za to, że była prostytutką, tak? A Jezus mówi, kto jest bez grzechu, niech rzuci kamieniem pierwszy. No. Wywracał im kulturę. Jezus nie był bezpieczny. Jezus był niebezpieczny. Nikodem przyszedł w nocy. Czemu przyszedł? Bo coś czuł. Czuł, że coś jest nie tak, coś jest na rzeczy. Że tak jest niebezpieczna ta postać, ten dziwak z Nazaretu. Ale za nim idą tłumy. Ślepi zaczynają widzieć, głusi słyszeć. Sparaliżowani wstają ze swoich koców. Okej? Nikodem czuł coś. Mówi, idę do niego. Ja to zbadam. Zrobię to w nocy, żeby nikt z moich kolegów nie widział. Poszedł do niego w nocy i mówi, Panie, gdybyś nie był od Boga, nie mógłbyś takich rzeczy czynić. Ale Jezus nie poklepał go, nie powiedział, spoko Nikodemie. Zapraszam cię do mojej wspólnoty. Zostaniesz czternastym apostołem. Tak? Nie. Jezus mówi do niego tak, Nikodemie, jeżeli nie narodzisz się na nowo, nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. Facet był koło siedemdziesiątki i mówi, jak mogę wejść do łona mojej matki, jak mogę wejść do jej brzucha i narodzić się na nowo? Jezus mówi, Nikodemie, nie czaisz bazy. Nie, nie możesz wejść do Królestwa Bożego, jeżeli nie odrodzi się twój duch. Kiedy ja narodziłem się na nowo, tam na klęczkach więziennej, więziennej celi, narodził się na nowo mój duch, mój duch, mój duch powstał do życia, mój duch powstał do życia. Nowe narodzenie, przyjaciele, to nie jest stanie się lepszym człowiekiem. Nowe narodzenie to jest przyjęcie życia Boga do swojego ducha. Dlaczego się idzie do nieba? Dlatego, że jest duch odrodzony. Do nieba idą tylko odrodzone duchy. Rozumiecie mnie? Do nieba idzie się tylko wtedy, kiedy duch jest odrodzony. Tylko takich ludzi się do nieba wpuszcza. Niektórzy mówią zasłużę. Ja mówię, nie zasłużysz, bo jest napisane w tej starej Biblii, że łaską, czyli niezasłużoną przychylnością Boga jesteśmy zbawieni. Nie z nas to, Boży to dar, żeby ktoś nie mógł się przechwalać, żeby ktoś nie mógł powiedzieć, o, ja byłem lepszy od ciebie. O, ja byłem porządny, chodziłem do kościoła, a ty gazowałeś ludzi w Oświęcimiu. Wiecie, jak był proces w Norymberdze, jeden z tych ludzi się nawrócił. Jeden z katów hitlerowskich.
I szedł z podniesioną głową na stryczek, okej? Ktoś mówi, gdzie on jest? Ja mówię, no w niebie. A Hitler by się nawrócił, to gdzie by był? Ja mówię, w niebie. A Stalin mówi, w niebie. Nie wiem, czy się nawrócili. Prawdopodobnie nie. Nie wiem, nie znam się na tym. Nie badam tych spraw. Wiem jedno. Każdy człowiek, każdy człowiek, powtarzam każdy, dobry czy zły, dobry czy zły, dobry czy zły, musi narodzić się na nowo z Bożego Ducha. Może jesteś super człowiekiem, może masz M G przed nazwiskiem, rozumiesz? I mówisz, co tam mi ten recydywista gada, no oczywiście, on to tak, on to potrzebował Jezusa, ja to nie, a ty co potrzebujesz, myślisz? Co potrzebujesz? Jezusa potrzebujesz, tak, taką rzecz ci powiem. Potrzebujesz Jezusa, magistrze, inżynierze, docencie. Moralny, porządny grzeszniku. <laughs> Grzesznicy dzielą się na niedobrych i na dobrych. W ogrodzie Eden, w tym pierwszym ogrodzie, co stworzył go Bóg, okej, było takie drzewo poznania dobra i zła i było też drzewo życia. I Bóg do Adama i do Ewy nie powiedział tam, nie jedźcie z tego drzewa życia przypadkiem. On powiedział, z drzewa życia możecie na maksa jeść. Tylko z tego drzewa poznania dobra i zła to tam nie jedzcie. Tak? Bo się zorientujecie, że bez bielizny chodzicie. Adam z Ewą nie wiedzieli, co to znaczy mieć bieliznę. Rozumiesz mnie? Oni się świetnie czuli w Bożej obecności z gołym tyłkiem, bo w ogóle nie mieli żadnych spraw. Żadnych spraw w środku. Nie znali, co to dobro, co to zło. Oni nie czaili bazy. Co to dobro, co zło. Bóg nie porusza się w parametrach dobra czy zła. Bóg porusza się w parametrach życia lub śmierci. Przychodzisz na ziemię martwy, masz spotkać się z Jezusem i w wyniku tego spotkania ożyjesz. Bo tylko żywi idą do nieba. Żywi, niebo jest dla żywych. Bóg jest Bogiem życia. Okej? Gdybym dziś umarł, idę do nieba. W ogóle nie boję się śmierci. Najlepszy moment, że się w ogóle niczego nie boję. Jak się przestałem bać śmierci, to się przestałem bać czegokolwiek. Przestałem mieć kompleksy. Nie wstydzę się. Rozumiecie? Dlaczego tak mi się stało? Bo moje ego, stary Arturek, morderca, złodziej, bydlak, szumowina, umarł wraz z Chrystusem na krzyżu Golgoty. I co się stało? I powstał nowy Arturek. Ukochany synuś Boga. Umiłowany. Okej? Wszystkie listy w Biblii zaczynają się święci Boży. Wiecie, kto to jest święty? To jest ten, kto oddał życie Jezusowi. To jest oddzielony dla Boga ktoś. Święty to nie jest ten, kto był dobry na ziemi, potem poszedł do nieba. Ostatnio na ewangelizacji w Warszawie stoi taka pani, tak się cieszy, tam ludzie śpiewają, ona tak się cieszy. A, tak się cieszy. Stoi koło mnie, tak się cieszy. Ja mówię, dobrze, że się cieszy. Zaraz jej popsuję humor, sobie myślę. Z dziećmi tam stała i się tak cieszyła. Mówi, będziecie tutaj za tydzień? Ja mówię, ja to chyba nie, no ale tutaj ludzie to będą, bo oni tutaj z Warszawy są, ja to jestem ze wsi. Ale oni tu będą tutaj. Pięknie, pięknie tutaj robicie, pięknie, pięknie, halleluja, halleluja. Ja mówię, jakby pani umarła, gdzie pani pójdzie?
Ona się spojrzała na mnie. Do Jana Pawła drugiego pójdę, mówi do mnie. Ja mówię, to znaczy? I ona zdziwiona spojrzała na mnie, że ja nie wiem, co to znaczy. Ja mówię, a gdzie jest Jan Paweł drugi? No w niebie! Przepraszam ciebie. A ja mówię, a jakieś dowody? A ona to nie mówiła. Ja mówię, proszę panią, dlaczego pani uważa, że pani pójdzie do nieba? Z jakiej przyczyny? No nie jestem taka zła. Ja mówię, wie pani, no w mojej Biblii, zresztą jedynej, która istnieje, jedynie świadkowie Jehowy tam kropki poprzestawiali, przecinki jakieś. A tak to wszystkie są podobne, że w każdej z nich jest napisane, że łaską, niezasłużoną przychylnością czyli Boga jest pani zbawiona. Tak? Żeby pani się nie mogła przechwalać. Zabrała dzieci i poszła. Mimo że jej się nie podobało to wszystko. Nie podobało jej się to. Wiecie, co się stało? Ona czuła się sprawiedliwa. Sprawiedliwa jestem! Nie jestem taka zła! Ale Słowo Boże mówi, że sprawiedliwość ludzka jest jak splugawione ubranie przed Bogiem, okej? Nie ma ani jednego sprawiedliwego. Nie ma ani jednego sprawiedliwego. Moja mama to był tak uczciwy człowiek. Ultrakatoliczka. Okej? Bardzo porządna. Jak się nawróciłem w więzieniu, wyszedłem, usiadłem do koło mojej mamy, mówię, mamo, mam dwie wiadomości. Jedna zła, druga dobra. Zacznę od złej. Gdybyś dziś umarła, pójdziesz do piekła. I ona się patrzy na mnie. Ja mówię, dobra jest taka, że nie musisz tam iść. A decyzja należy do ciebie. Ona myślała, że ja zwariowałem. Moja żona myślała, że ja zwariowałem. Wiecie, ja wyszedłem, ja na przykład, my nie, nie, nie mieliśmy ślubu, a ja przeczytałem w Biblii, że to jest grzech, żyć bez ślubu. A ja się, e, ja, wiecie, zacząłem zwracać uwagę na grzechy. I na przykład, e, jak się narodziłem na nowo z Bożego Ducha, to doszedłem do wniosku, że ja nie będę grzeszył, tak? Bo będę sprawiał przykrość mojemu Bogu. I wróciłem do domu i mówię do mojej żony, znaczy do mojej narzeczonej mówię, ślub trzeba wziąć. Mówię do niej, bo to jest grzech tak żyć. Ona się patrzy na mnie. Ja mówię, nie będę z tobą spał, mówię, póki nie weźmiemy ślubu. Ona mówi, może zauważyłeś, idioto, że mamy dziecko czteroletnie i mieszkamy ze sobą tyle lat. Ja mówię, wiem, ale kończę ten proceder. Bierzemy ślub. Ja wyszedłem w listopadzie, najbliższy termin był tam w styczniu, więc ślub wzięliśmy do stycznia, nie spałem z nią. Ciężko mi było po dziesięciu miesiącach, zdrowy chłop jestem, naprawdę. Nic mnie nie brak. Ciężko mi było, tak? Ale sobie pomyślałem, Jezusowi było ciężej na krzyżu Golgoty. Okej? I skoro On to zrobił dla mnie, tak? To ja teraz będę żył, tak jak On powiedział.